Cena srebra wystrzeliła na nowy historyczny szczyt, przekraczając sześćdziesiąt siedem dolarów za uncję. Złoto również osiągnęło dziś rekord wszechczasów. Zaraz o tym porozmawiamy, co jest bardzo ekscytujące. Spójrzcie też na ratio złota do srebra. Ciągle spada, bo srebro rośnie znacznie szybciej niż złoto. Teraz jest już poniżej sześćdziesięciu pięciu. Żeby znaleźć moment, gdy ten wskaźnik był tak nisko, trzeba cofnąć się aż do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A żeby znaleźć poziom jeszcze niższy, musielibyśmy wrócić ponad dziesięć lat do dwa tysiące czternastego. Żyjemy w naprawdę szalonych czasach. Wiele dużych banków przewiduje, że metale pójdą jeszcze wyżej. Ten artykuł ukazał się wczoraj. Goldman Sachs widzi złoto po cztery tysiące dziewięćset dolarów do grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale to jedna z bardziej konserwatywnych prognoz. Kilka miesięcy temu Bank of America podniósł swoją prognozę dla złota na dwa tysiące dwudziesty szósty do pięciu tysięcy dolarów za uncję, a srebro widzieli po sześćdziesiąt pięć. Ale spójrzcie, srebro już przebiło ten poziom. Więc pewnie będą musieli zaktualizować tę prognozę, ale tak czy inaczej przewidują dalsze wzrosty złota. Nawet J P Morgan rzucił liczbą pięć tysięcy dolarów za uncję złota w przyszłym roku. Ale spójrzcie na ten kluczowy wniosek. Patrząc w przyszłość perspektywy na lata dwa tysiące dwudziesty szósty i siódmy dla metali pozostają bycze. Oczekuje się, że ceny podejdą pod pięć tysięcy dolarów za uncję do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego szóstego z możliwością sześciu tysięcy w dłuższym terminie. Więc J P Morgan widzi wzrosty złota, a to zdecydowanie wpisuje się w moją prognozę dla srebra na przyszły rok. Wczoraj ogłosiłem moją prognozę ceny srebra na dwa tysiące dwudziesty szósty rok w podcaście Silver Pros. Jeśli nie mogliście słuchać, powiem wam tylko, to całkiem duża liczba. Przewiduję sto pięćdziesiąt dolarów. Przeanalizujemy kilka prognoz cen złota na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Podzielę się też moją osobistą prognozą dla srebra. Zostańcie ze mną, bo jest ona. Za srebro w przyszłym roku. Mam trzy powody na poparcie tej tezy. Pierwszym jest rekord wszechczasów srebra skorygowany o inflację. Wynosi on sto czterdzieści pięć dolarów i dziewięćdziesiąt dwa centy. To wydarzyło się w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Oczywiście przy użyciu obecnych wskaźników C P I. Ale skoro srebro już tam było, prawdopodobnie może tam wrócić. Spójrzcie na poprzedni rekord złota skorygowany o inflację ze stycznia osiemdziesiątego roku. Wynosił dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa dolary, a widzieliśmy, że złoto poszło znacznie wyżej niż to. Skoro złoto mogło, dlaczego nie srebro? Kolejna rzecz, na którą chcę spojrzeć, to roczna zmiana procentowa srebra. Najlepszy rok w historii miało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Wzrosło o czterysta trzydzieści cztery procent w zaledwie rok, ale w tym roku srebro urosło już o sto dwadzieścia osiem procent. To drugi najlepszy rok w historii.
I jeśli powtórzy ten wynik w przyszłym roku, zobaczylibyśmy srebro po ponad sto pięćdziesiąt dolarów. To drugi powód, dla którego myślę, że cena może tak wzrosnąć. A trzeci powód wiąże się z ratio złota do srebra. Spójrzmy na dołek, jaki ten wskaźnik osiągnął w dwa tysiące jedenastym roku. Zjechał aż do trzydzieści jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć. Więc policzmy to szybko. Jeśli złoto wzrośnie do pięciu tysięcy dolarów za uncję, jak przewiduje wiele dużych banków, a ratio spadnie z powrotem do trzydziestu jeden i sześćdziesiąt dziewięć, co widzieliśmy zaledwie czternaście lat temu, otrzymujemy cenę srebra na poziomie stu pięćdziesięciu siedmiu dolarów za uncję. To moje trzy powody, dla których srebro może dojść do stu pięćdziesięciu w przyszłym roku. I rzućcie okiem na ten post od Gold Silver H Q na platformie X. Squeeze na srebrze braci Hunt z osiemdziesiątego roku wcale nie był taki szalony. Złoto zrobiło cztery x w rok, bardzo bycza. Wygląda na to, że Samsung jednak rusza z produkcją srebrnych baterii. Omówię ten temat. A na koniec, skoro pięć głównych, srebro dziesięć x w rok to normalna dźwignia względem złota. A w szczycie ratio złoto-srebro wynosiło siedemnaście do jednego. Też nie szalone, jeśli spojrzeć na stosunek geologiczny. Więc squeeze o podobnej skali może z łatwością powtórzyć się dzisiaj. Ale tym razem będzie to popyt fizyczny i nie do zatrzymania. A co z tym wskaźnikiem siedemnaście do jednego? Co jeśli to się stanie w przyszłym roku? Przyjmijmy pięć tysięcy za złoto i ratio siedemnaście do jednego, dałoby to cenę srebra na poziomie dwustu dziewięćdziesięciu czterech dolarów za uncję. Spójrzcie na światową produkcję metali szlachetnych od początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeśli chodzi o złoto, mamy sto sześć milionów uncji. W przypadku srebra zaraz przekroczymy osiemset milionów uncji wydobytych tylko w tym roku. Cieszmy się tym razem. Mamy to. osiemset milionów uncji srebra, czyli z ziemi wyciągamy je w proporcji około osiem do jednego. Ale papierowe ratio cenowe jest wciąż znacznie wyższe. Więc żeby powtórzyć G S R, czyli ile uncji srebra potrzeba, by kupić jedną uncję złota, jest dziś poniżej sześćdziesięciu pięciu. Jeśli zobaczymy dalszy spadek tego wskaźnika przy wzrostach srebra, możemy zobaczyć ceny od stu pięćdziesięciu do trzystu dolarów. I to przy wskaźnikach, które widzieliśmy w dwa tysiące jedenastym i osiemdziesiątym. Srebro pnie się w górę listy aktywów pod względem kapitalizacji rynkowej. Oficjalnie wyprzedziło Google i siedzi teraz na czwartym miejscu. Czy będzie się dalej wspinać? Czy wyprzedzi Apple i Nvidia jeszcze w tym roku lub na początku przyszłego? Myślę, że może. I wtedy w końcu zajmie należne miejsce tuż obok złota. O co chodzi z banków bulionowych? Gra na wzrosty srebra, czy to już ostateczna rozgrywka? Zaczynajmy. Przedstawiam pierwszą w historii pięciouncjową monetę klonowego liścia z kanadyjskiej Samsungiem i tą kopalnią srebra. Widziałem mnóstwo materiałów krążących na YouTube'a i na Xie, ale co się tak naprawdę dzieje? Cóż, to nie jest wiadomość z ostatniej chwili. Ogłoszono to dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, choć teraz robi to zasięgi. W skrócie Samsung udziela firmie Silver Storm Mining pożyczki w wysokości siedmiu milionów dolarów, która musi zostać spłacona. Oprocentowanie cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Całkiem nieźle jak na teraz. Ale powodem, dla którego to robią, jest to, że Samsung otrzyma sto procent koncentratów ołowiu srebra i cynku wyprodukowanych w kopalni przez okres dwóch lat, uzyskując pełne prawa do odbioru produkcji w zamian za wczesne finansowanie. Więc w zasadzie kładą łapę na całym srebrze, które wyjedzie z tej kopalni przez dwa lata. Mają do niego pierwszeństwo. Czy to duża rzecz dla srebra? Cóż, to poniekąd sygnał, że Samsung jest przynajmniej zainteresowany srebrem i mogą ruszyć z produkcją tych swoich srebrnych baterii. Nadal uważam, że dzieli ich od tego parę lat, ale ogólnie to chyba byczy sygnał dla tego metalu. Czy dla srebra nadeszła już ostateczna rozgrywka? Po raz pierwszy w historii pięć największych banków w U S A przeszło na pozycję długą netto na kontraktach terminowych na srebro na giełdzie COMEX. Silver Trade to przeliczył i wychodzi na to, że mają siedemset siedemdziesiąt trzy kontrakty na wzrosty, więc w zasadzie obstawiają, że cena srebra będzie nadal szła w górę. Powiedziałbym, że to ma sens. Cena srebra ciągle rośnie. Bijemy nowe rekordy wszechczasów, dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Więc Mennicy Królewskiej. To historyczna emisja z kultowym wzorem po raz pierwszy dostępna w imponującym formacie pięciu uncji. Nie przegapcie szansy na posiadanie kawałka. Myślę, że los srebra jest już przesądzony. I spójrzcie na to zdjęcie. Robi wrażenie. Nie wiem, czy to sprawka sztucznej inteligencji, czy prawdziwa fotka. Ostatnio mam wrażenie, że wszystko generuje A I, ale widziałem pod tym naprawdę zabawny komentarz. Nie wiem, kto I M pozwolił robić zdjęcia w moim salonie, co nie? Na bank macie aż tyle srebra. To by było na tyle wieści ze świata srebra w tym tygodniu. A teraz znacie już moją prognozę ceny srebra na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. sto pięćdziesiąt dolarów za srebro. Ale słuchajcie, mogę się całkowicie mylić. Nie wiem, gdzie to srebro zajdzie. To tylko strzał, a totalnie się pomyliłem co do tego, gdzie srebro zajdzie w tym roku. Przewidywałem tylko czterdzieści dwa dolary za uncję na dwa tysiące dwudziesty piąty.
I jak widać, srebro poradziło sobie dużo lepiej, więc nie jestem w stu procentach pewien, co się stanie, ale myślę, że wzrosty się utrzymają i jestem mega ciekawy, jaka jest wasza prognoza ceny na przyszły rok. Dajcie znać na dole w sekcji komentarzy. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. A zanim uciekniecie, jeśli ta analiza była pomocna, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnej aktualizacji. Śledzimy srebro, złoto i większe ruchy makro w czasie rzeczywistym. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Menniczej historii dostępnej wyłącznie na s d bullion kropka com. Dziękuję bardzo za oglądanie. Szczerze to doceniam. Możecie wesprzeć kanał subskrybując, lajkując i komentując poniżej. Skąd nas oglądacie? Spójrzcie na srebro, które stoi po sześćdziesiąt siedem dolarów i trzydzieści osiem centów. Wzrosło o dolar siedemdziesiąt pięć w ciągu dnia, czyli o dwa i sześćdziesiąt siedem setnych procenta. To nowy historyczny rekord dla srebra. Złoto też jest o krok od nowego rekordu wszechczasów, jeśli utrzyma ten poziom na zamknięciu. Obecnie jest po cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa dolary. W górę o dwadzieścia cztery dolary, czyli około pół procenta. Poprzedni rekord zamknięcia padł dwudziestego października tego roku. Złoto zamknęło się wtedy po cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć, więc jesteśmy teraz o jakieś sześć dolarów wyżej. Myślę, że ustanowimy nowy rekord wszechczasów.